Orędzie 581. Tokio, Japonia, 13 października 1996 roku. Rocznica ostatniego objawienia w Fatimie. Wieczernik dla kapłanów z kapłańskiego ruchu maryjnego w Japonii. Wielki znak. Z wielką radością patrzę na was, kapłani należący do mego kapłańskiego ruchu w Japonii, którzy przybyliście tu przeżyć ze mną te dni w formie stałego wieczernika modlitwy i braterstwa. Kończycie ten wieczernik dziś, gdy wspominacie rocznicę mego ostatniego objawienia się w Fatimie, potwierdzonego cudem słońca. Wielki znak pojawił się na niebie. Signum Magnum. To ja jestem wielkim znakiem, który pojawił się na niebie. Ja jestem niewiastą obleczoną w słońce, z księżycem pod stopami i z koroną z 12 gwiazd wokół mojej głowy. Wielki znak w straszliwej walce z wszelkimi siłami zła, które się sprzymierzyły przeciw Bogu i Jego Chrystusowi. Dlatego też obok wielkiego znaku niewiasty obleczonej w słońce ukazuje się również znak czerwonego smoka, starodawnego węża, szatana, który teraz ujawnia się z całą swoją niezwykłą mocą. Wydaje się, że wielki smok osiągnął zwycięstwo, bo doprowadził ludzkość do zbudowania cywilizacji bez Boga. Rozszerzył wszędzie kult pieniędzy i przyjemności, zwiódł umysły przez pychę i błędy, zdeprawował duszę grzechem i złem, zatwardził serca przez egoizm i nienawiść, zepsuł wszystkie narody ziemi kielichem rozwiązłości i nieczystości. Szatanowi udało się wprowadzić swe złośliwe panowanie na całym świecie. Jednak w walce, która rozgorzała w tych ostatnich czasach pomiędzy niebem i ziemią, pomiędzy duchami niebieskimi i demonami, pomiędzy niewiastą i smokiem, ukazuję się ja jako wielki znak mego największego zwycięstwa. Wielki znak zwycięstwa Boga nad wszelką formą ateizmu teoretycznego i praktycznego, zwycięstwa dobra nad wszelką formą zła i grzechu, miłości nad wszelką formą przemocy i nienawiści, prawdy nad wszelką formą błędu i fałszu.
Dla tego wielkiego zwycięstwa uformowałam sobie moją armię z wszystkich małych dzieci, które we wszystkich częściach świata odpowiadają mi tak. Poprzez mój kapłański ruch maryjny wysłałam moje zaproszenie do najdalszych zakątków ziemi i uformowałam sobie moją zwycięską armię. Nawet w tym wielkim narodzie, prawie całkowicie pogańskim, moje małe dzieci odpowiedziały mi radośnie i z wielką wspaniałomyślnością. Moje serce mamy drży z miłości i czułości wobec nich. Otwieram też dla nich drogę zbawienia. Wraz z tryumfem mego niepokalanego serca wejdą do jedynej owczarni, której mój Syn Jezus jest dobrym pasterzem. Wielki znak światłości w tych czasach ogromnej ciemności. To dlatego zapraszam was do kroczenia drogą modlitwy i pokuty, ufności i waszego największego wyrzeczenia. Jeszcze jeden raz wysłałam do was mojego małego syna, żeby wam przynieść dar mojej matczynej czułości. Przez niego ofiarowuję waszemu Kościołowi i Ojczyźnie niezawodny znak mojego towarzyszenia wam i matczynej opieki. Was wszystkich oraz tych, którzy są wam drodzy i tych, którzy są powierzeni waszej posłudze, błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.